Cześć, cześć widzowie. Dzisiaj będziemy sobie grać właśnie w pracę zespołową. No i tak. Kiedyś już taki odcinek z tej właśnie ostrej, ostrej gry nagrywałam, ale no tak, było nudne, ale dzisiaj to się zmieni. Naprawdę to się zmieni. Dobra. Zobaczmy. Nic tutaj prawie żadnego nie mam dobrego, nie? O, w końcu coś dla mnie. Aha. Aha, nikogo tutaj nie ma. Aha. Okej, nikogo tutaj nie ma. Chodźcie, proszę, ja nie mam z kim grać. O tu, please. Może ktoś w końcu weszedł? Nie. No w końcu. Tak. Dobra, ja trzymam to. O dobra, no to ja sobie idę. A kto naciśnie tamto? Aha. Zrobiłam. Może byście pomogli. Ech. Widzowie, ja po prostu nie dam rady. No nikt tutaj nie wchodzi. Co ja mam teraz zrobić? Sorry za tą kamerkę, że ona taki skrzywo, po prostu musicie sobie odwrócić sprzęt. Jak oglądacie to na komputerze, to nie polecam odwracać sprzętu. No ale dobra. Ej, chodź może tu, co? O. Please. O, jakaś idzie. Mam nadzieję, że do mnie. No też nie. Ach. O, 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 czekajcie. O, jest. Dobra, gramy. Aha, ona mi trzyma, no dobra. Idziesz? Idziesz. Tylko nie puszczaj.
Dobra, teraz na głowę. No dawaj. O, się nie wklinować. O, i przeszliśmy! <laughs> No i jeszcze sobie... Ojej, jak jasno. Jeszcze sobie zrobimy raz i teraz do drugiego. Oj. Dobra. 3, 4, szybko, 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 szybko. O. Kurczę, co tu trzeba? Aha, ona mi każe to przechodzić. No ładnie. Przeszła już, ciekawe, zaraz zobaczymy. Aha, tylko tyle da się kamerkę. Okej, teraz... A, szybko! Ugh. Dobra. Teraz nie, tutaj jeszcze nie. O, podwójne kłopoty. Kurczaki, dobra, ja wam pomogę. Tak. Nie, co? O co tu? Nie wiem. Okej. Co? A? No, zginęła. O. O matko. No dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczyska. Cześć, cześć widzowie. Dzisiaj będziemy sobie grać właśnie w pracę zespołową. No i tak. Kiedyś już taki odcinek z tej właśnie ostrej, ostrej gry nagrywałam, ale no tak, było nudne, ale dzisiaj to się zmieni. Naprawdę to się zmieni. Dobra. Zobaczmy. Nic tutaj prawie żadnego nie mam dobrego, nie? O, w końcu coś dla mnie. Aha. Aha, nikogo tutaj nie ma. Aha. Mhm. Okej, nikogo tutaj nie ma.
Chodźcie, proszę, ja nie mam z kim grać. O tu, please. Może ktoś w końcu weszedł? Nie. No w końcu. Gdzie się w ogóle nagrywa? Tak. Dobra, ja trzymam to. O, dobra, no to ja sobie idę. A kto naciśnie tamto? Aha. Zrobiłam. Może byście pomogli. Ech. Widzowie, ja po prostu nie dam rady. No nikt tutaj nie wchodzi. Co ja mam teraz zrobić? Sorry za tą kamerkę, że ona taki skrzywo, po prostu musicie sobie odwrócić sprzęt. Jak oglądacie to na komputerze, to nie polecam odwracać sprzętu. No ale dobra. Ej, chodź może tu, co? O, please. O, jakaś idzie. Mam nadzieję, że do mnie. No też nie. Ach. O, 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 czekajcie. O, jest. Dobra, gramy. Aha, ona mi trzyma, no dobra. Idziesz? Idziesz. Mhm. Tylko nie puszczaj. Mhm. Dobra, teraz na głowę. No dawaj. O. Się nie wklinować. O, i przeszliśmy! <laughs> No i jeszcze sobie... Ojej, jak jasno. Jeszcze sobie zrobimy raz i teraz do drugiego. Oj. Dobra. 3, 4, szybko, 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 szybko.
O. Kurczę, co tu trzeba? Aha, ona mi każe to przechodzić. No ładnie. Przeszła już, ciekawe, zaraz zobaczymy. Aha, tylko tyle da się kamerkę. Okej, teraz. A, szybko! Ugh. Dobra. Teraz. Nie, tutaj jeszcze nie. O, podwójne kłopoty. Kurczaki, dobra, ja wam pomogę. Tak. Nie, co? O to tu. Nie wiem. Okej. Co? A? No, zginęła. O. O matko. No dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczyska. Cześć, cześć widzowie. Dzisiaj będziemy sobie grać właśnie w pracę zespołową. No i tak. Kiedyś już taki odcinek z tej właśnie ostrej, ostrej gry nagrywałam, ale no tak, było nudne, ale dzisiaj to się zmieni. Naprawdę to się zmieni. Dobra. Zobaczmy. Nic tutaj prawie żadnego nie mam dobrego, nie? O, w końcu coś dla mnie. Aha. Aha, nikogo tutaj nie ma. Aha. Mhm. Okej, nikogo tutaj nie ma. Chodźcie, proszę, ja nie mam z kim grać. O tu, please. Może ktoś w końcu weszedł? Nie. No w końcu. Gdzie się w ogóle nagrywa?
Tak. Dobra, ja trzymam to. O, dobra, no to ja sobie idę. A kto naciśnie tamto? Aha. Zrobiłam. Może byście pomogli. Ech. Widzowie, ja po prostu nie dam rady. No nikt tutaj nie wchodzi. Co ja mam teraz zrobić? Sorry za tą kamerkę, że ona tak jest krzywo, po prostu musicie sobie odwrócić sprzęt. Jak oglądacie to na komputerze, to nie polecam odwracać sprzętu. No ale dobra. Ej, chodź może tu, co? O, please. O, jakaś idzie. Mam nadzieję, że do mnie. No też nie. O, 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 czekajcie. O, jest. Dobra, gramy. Aha, ona mi trzyma, no dobra. Idziesz? Idziesz. Mhm. Tylko nie puszczaj. Mhm. Dobra, teraz na głowę. No dawaj. O. Się nie wklinować. O, i przeszliśmy! <laughs> No i jeszcze sobie... Ojej, jak jasno. Jeszcze sobie zrobimy raz i teraz do drugiego. Oj. Dobra. Trzy, cztery, szybko, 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 szybko. O. Kurczę, co tu trzeba? Aha, ona mi każe to przechodzić. No ładnie. Przeszła już, ciekawe, zaraz zobaczymy. Aha, tylko tyle da się kamerkę. Okej, teraz... A, szybko! Ach. Dobra. Teraz nie, tutaj jeszcze nie. O, Kłopoty. Kurczaki, dobra, ja wam pomogę. Tak. Nie, co? Nie wiem. Okej. Co? A? No, zginęła. O. O matko. No dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczyska.